Siema. Dzisiaj taki nietypowy vlogas, ponieważ zjem jeszcze jedzenie, którego nikt nie jadł na świecie. Mianowicie hamburger, w sumie to nawet chyba cheeseburger, bo jest droższy, mało droższy, a ser dużo daje w takim jedzeniu. Ale chujowy kadr, Boże. Um, ten też jest chujowy, ale nie jestem w stanie nic lepszego tutaj wykminić. Um, no. Taki o vlogasek, kurwa, z cyklu tych zajebistych. Dobra, macie póki co kadr taki bardziej tiktokowy. Po prostu nie jestem w stanie, kurwa, inaczej ustawić tego telefonu teraz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, są zamówienia?
Dzień dobry, ja bym chciał popro- cheeseburgera jednego.
Tak?
I to tyle.
Będzie pięć pięćdziesiąt, zapraszam dalej.
Dobra, super.
Dzień dobry, cheeseburger tylko. Tak, proszę bardzo, smacznego.
Tak, tak. Dzięki. Mamy. Swag. Wiecie co, ja się wpierdolę. Czekaj, kurwa. Siema. Yy, przesiadłem się do tyłu auta. Bo tak mi jest wygodniej i chuj. Patrzcie. Oh my God! Ym, mam duży Pikachu. On siedzi tutaj obok. Tu mam mniejszy Pikachu, który sobie dynda, aczkolwiek już nie dynda, bo go wpierdoliłem tutaj. Um, I mam jeszcze tutaj jednego Pikachu. Kurwa mać. <laughs> Sorry za mój e, nieogar, aczkolwiek nigdy nie nagrywałem w aucie po prostu nic. I nie wiem za chuja jak tu się poruszać, nie? <laughs> Teraz zrobię na miniaturkę. Zajebiście. Dobra. Więc zapłaciłem za to cudo pięć pięćdziesiąt w polskich złotych. Sprawdźmy smak. W zestawie dostałem też serwetki. Przydadzą się. Oraz jeden pyszny cheeseburger. Odpakowujemy skurwysyna. Prezentuje się tak nasza kanapka. Sprawdźmy test smaku.
Więc recenzja smaku wypada znakomicie. Jest to bardzo dobre jedzenie. Niezdrowe ponoć, aczkolwiek smakuje dobrze. Co mogę powiedzieć więcej? Bardzo dobry hamburger, cheeseburger. <laughs> E, jeżeli chcecie więcej szalonych recenzji, szalonego jedzenia dla szalonych ludzi, wyślijcie pomoc. Zostawcie łapkę w górę na pod... ten, w ogóle wiecie wszystko, co robić. No, możecie tam wbijać na różne moje, kurwa, stronki, nie? Facebook, tak dalej, Instagram. Linki w opisie jak codziennie. No i kurwa tyle. Neo.